Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem Nonem, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przychodzę do Was z unboxingiem figurki z Cyberpunka, przed Wami Takemura od firmy Dark Horse. Zaraz sobie dokładnie zobaczymy tą figurkę od samego dołu aż po samą górę, wymiary, wszystkie szczegóły, wszystko to, co Wy potrzebujecie wiedzieć o niej. I na podstawie tego filmu będziecie wiedzieli, czy ją warto zakupić do swojej kolekcji, czy też nie. Jeżeli ten materiał się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek oraz subskrypcję, a co najważniejsze, napiszcie mi w komentarz, co Wy sądzicie o tej figurce i jaką macie ogólnie opinię też tej całej serii figurek z Dark Horse. Na razie jest ta, unboxingi poprzednich figurek też z tej oto serii znajdują się u mnie na kanale, gdzie Was serdecznie zapraszam. Linki do nich znajdują się na dole, więc od razu sobie możecie też po tym filmie obejrzeć tamte, jeżeli ich nie widzieliście. W takim razie zaczynamy. Tak oto prezentuje się karton z bliska, w jakiej jest zapakowana Takemura. Możecie tutaj zobaczyć szybkę i przez nią figurkę zapakowaną w plastikową obwolutę, która ją chroni przed wszelkimi uszkodzeniem, więc to jest w sumie takie samo pudełko jak z poprzedniej serii. Z tej strony wygląda tak, z tyłu mamy po prostu naszą całą postać wraz ze zbliżeniem na dwa elementy, a z tej strony nie mamy nic, więc pozbyłam się tych zbędnych elementów i lecimy z figurką od samego dołu aż do samej góry. Podstawka w tej figurce prezentuje się w sumie tak samo jak wszystkie poprzednie, więc ładnie tutaj figureczki będą się razem prezentowały. Jest ona wykonana z plastiku, tutaj mamy logo Samuraja, napis Cyberpunk i z tyłu wygląda ona w ten sposób, więc w tym przypadku nie mamy żadnych nowości. Idąc troszeczkę wyżej wzrokiem możemy zauważyć tutaj całe buty, które są też dobrze spasowane, ale zobaczmy, coś tutaj mi nie pasuje, czekajcie. Zaraz zobaczymy, ja wszystko znajdę. Widzicie tam taki biały nalot? Jest tutaj nie do końca z tej strony pomalowane. Tutaj możecie to zobaczyć. O, widzicie? Tam jest taka trochę drobna skaza. Ale no trudno. Całe tutaj spodnie są ładnie wykonane oraz pomalowane. Generalnie tutaj buty też dobrze są spasowane z podstawką. Z tyłu wygląda to tak. Mamy tutaj tą kurtkę, tak to jest kurtkę, taką marynarkę powiewającą, więc troszeczkę nadaje to dynamiki naszej postaci. Ładnie też to tutaj zostało zrobione. Zobaczcie, w jaki to sposób tutaj odstaje. W prawej tutaj dłoni mamy karabinek. Już Wam zaraz dokładnie lepiej pokażę, żeby tylko mi się sfokusowało. Tak on się prezentuje. Wyżej figurka wygląda w ten sposób. Ładnie te wszystkie elementy są spasowane. Pasek, koszula, ta część górna garderoby. Fajnie to wygląda, elegancko. Bardzo dobrze tutaj nawiązuje do całej gry, więc tutaj nie mogę się doczepić. Naprawdę cała tutaj postać fajnie została według mnie zaprezentowana. Tak samo możecie zobaczyć z tej strony i ten tutaj ruch właśnie do tej kurtki ładnie został tutaj zaimplementowany. No fajnie, naprawdę to fajnie wygląda. Z tyłu ona wygląda w ten sposób, też idealne malowanie, ładne tutaj połączenie.
No i teraz chyba najważniejsze, twarz i głowa naszej postaci. Tak wygląda góra, więc widzimy tutaj całą twarz, włosy, które są ładne. To muszę akurat przyznać. Tutaj te elementy tutaj wszczepów tak się prezentują. I zaraz sobie zobaczymy, jak on tutaj patrzy na nas. Żeby wam pokazać oczy, no to musiałem go tutaj zdjąć. Zobaczcie, tak one się tutaj prezentują. Jak myślicie, dobrze zostały zrobione czy nie? Według mnie posiada on te swoje charakterystyczne spojrzenie. Do tego akurat, ojej, nie mogę się doczepić. Tak tutaj wygląda z tej strony. I ten cały kok, te wszczepy wyglądają tak, ale cała tutaj twarz jest ładna. I to mi się podoba, że fajnie to im wyszło. I w całości figurka prezentuje się w ten oto sposób, jak możecie tutaj zauważyć. Bardzo ładna, stylowa, piękna, jak najbardziej warta zakupu według mnie. Na pewno dobrze będzie się prezentowała na naszych półkach. Naprawdę super postać w grze, bardzo mi się spodobało i tak samo figurka też jest dobrze zrobiona. Zatwierdzam. Możecie śmiało kupować, ładnie została zrobiona twarz. Lepiej nawet wygląda, aż się tak tutaj muszę odwrócić, wy tego nie będziecie widzieć, od żeńskiej wersji V, bo żeńskiej wersji V coś poszło nie tak, tak jak Jackie też był ładnie zrobiony, był masywny, to żeńska wersja no niestety im nie pykła. A tutaj Takemura dobrze, nawet bardzo dobrze. A jak tutaj wygląda wysokość, czy jest taka sama jak deklaruje nam tutaj producent, czyli patrzy na pudełko, nie wiem, nie widzę. No mniejsza o to, ale ona chyba była z tych też mniejszych. Figurka mierzy takie 23, 23,5 cm. Bardziej bym obstawiał w takie te 23, no 23, 23,5. Więc tak to się prezentuje, a waga, figurka waży 360 gram. Więc jest z tej średniej półki wagowej. W sumie na to pytanie odpowiedziałem, ale czy figurka jest warta zakupu? Uważam, że tak. Zapłaciłem za nią 200 zł w Ultimie. No niestety nie miałem możliwości w innym sklepie tego zakupu, gdzieś tam było taniej, ale wiecie, no ja wolę odebrać zamówienie osobiście, a zresztą jak mam większe zamówienie, mam płatność przy odbiorze, żeby ewentualnie mieć zarezerwowane, a podczas premiery no wtedy decyduję, czy to brać, czy też nie, ale w tym wypadku nie było innej możliwości jak zakup tej oto figurki, dzięki czemu ona dołączyła do zacnej półki, którą stworzyłem w regale, które Wam pokażę pewnie już dopiero Z filmu o moim całym pokoju, który pewnie będzie po wakacjach, to sobie zobaczycie, jak to się będzie prezentowało. Tak więc ja na chwilę obecną Wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli gdzieś coś się zaplątałem, to wybaczcie, ale jak patrzę na godzinę, jest 22:30, kiedy to nagrywam, bo właśnie zależało mi, żeby Wam jak najszybciej ten materiał pokazać. Tak więc dzięki wielkie jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć.